W okresie II wojny światowej nad Polską zestrzelono kilkaset alianckich bombowców niosących wsparcie walczącej Polsce. Zginęło w nich ponad 5000 lotników różnych nacji. Nie możemy o nich zapomnieć. Poznajmy ich historię i przekazujmy je dalej. Cześć i chwała bohaterom. 26 grudnia 44. Kraków, Kliny, Zacisze. Awaryjne lądowanie samolotu B-17 Candie z 15 Armii Sił Powietrznych USA.
Na przedpolu fortu Borek 52. Tu w Boże Narodzenie 1944 roku wylądował awaryjnie amerykański bombowiec o imieniu własnym Candie, który brał udział w bombardowaniu zakładów paliwa syntetycznego w Blachowni Śląskiej. Niemcy nie mieli własnych źródeł paliwa i od lat 30. prowadzili intensywne badania zmierzające do uzyskania benzyny z węgla. Zdawali sobie sprawę z tego, że jedynym miejscem, którym można spokojnie tą benzynę produkować, były fabryki chemiczne na Śląsku, ponieważ one na początku lat 40. były poza zasięgiem lotnictwa strategicznego aliantów. Tu wtedy jeszcze samoloty z Anglii nie dolatywały. Najpierw powstała fabryka w Policach, potem Leuna Piesteritz, potem Zdzieszowice, Blachownia, Blechhammer i tam produkowano ogromną ilość paliwa. Amerykanie nie wiedzieliby, co bombardować i gdzie, gdyby nie Armia Krajowa. Armia Krajowa miała dość dobrze funkcjonujący wywiad przemysłowy i ten wywiad przemysłowy zbadał, w którym miejscu, w których zakładach, co się produkuje i jak. Te materiały opracowane potem przez Biuro Studiów i Analiz Komendy Głównej Armii Krajowej zostały zmikrofilmowane i udostępnione aliantom. Można powiedzieć, że alianci po raz któryś z kolei dostali na tacy gotowe cele, które dla aliantów przygotowała Armia Krajowa. To było bardzo ważne. Bez tego Amerykanie nie zrobiliby nic. Alianci sobie dokładnie zdawali sprawę z tego, że nie zabombardują Niemców, nie wystrzelają wszystkich Niemców. Natomiast metodą na Ich pokonanie jest odcięcie ich od paliwa. W związku z czym dwie armie powietrzne Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych, 8. Armia i 15. Armia, rozpoczęły systematyczne bombardowania zakładów chemicznych produkujących syntetyczne paliwo. Ta akcja się powiodła. Na początku 1945 roku nie produkowali już nic i jechali wyłącznie na zapasach. W Boże Narodzenie, o ironio, odbyło się bombardowanie zakładów chemicznych Blachownia Blechhammer. Jeden z samolotów został uszkodzony nad celem i postanowił lecieć do najbliższego lotniska, czyli do Rosjan. Loty do Rosjan były bardzo niebezpieczne, bo Rosjanie niechętnie przyjmowali te amerykańskie samoloty. Są znane w historii przypadki zestrzelenia przez Rosjan ratujących się w ten sposób amerykańskich samolotów. W ciszy bożonarodzeniowej nad Krakowem pojawił się ogromny 18-tonowy bombowiec, który ostatkiem sił leciał na wschód. Obudził obronę przeciwlotniczą i został, że tak powiem, dobity przez flakcug stojący na torach pod Krakowem i wiedział, że jedynym jego wyjściem jest awaryjne lądowanie. Pilot Harry Filer, znakomity pilot, doświadczony pilot, bo to jeden ze starszych ludzi tej załogi, zdecydował się lądować na łąkach pomiędzy Skotnikami a Kobierzynem. Wybrał to miejsce i wylądował. Wylądował szczęśliwie, miał ogromne szczęście, ponieważ leciał od południa na nas jakby i siadł na równi ogniowej, czyli na takiej łące wznoszącej się lekko w górę, co go wyhamowało. Miał więcej szczęścia niż rozumu, ponieważ zaraz za nami jest 7-metrowa fosa. Gdyby ten samolot wpadł do fosy, to by eksplodował i z tego samolotu i z tych ludzi nie zostałoby nic. 10 członków załogi wyszło z tego samolotu o własnych siłach, dwóch było rannych, ale lekko rannych. I zrobili to, co zawsze się robi, to znaczy zniszczyli dokumenty, zniszczyli celownik Nordena. To był pierwszy komputer pokładowy, jaki został stworzony do prowadzenia bombardowań. Bardzo dobre urządzenie. Natychmiast dookoła tego samolotu pojawiły się dzieci okoliczne, które chciały zobaczyć, co to za dziwo się pojawiło na naszych łąkach. Mamy relacje trzech panów, którzy przyszli do tego samolotu, dostali od Amerykanów czekoladę, dostali od Amerykanów pomarańcze. Ktoś podobno dostał kurtkę. Jeden z lotników, drugi pilot, to był kumpel Reagana z planu filmowego. Mówił, że jak wylądował, to urodził się tutaj po raz drugi. Pojawił się patrol niemiecki, który bardzo brutalnie do nich podszedł, ale dowódca samolotu Harry Filer postanowił bronić załogi, tym bardziej, że jednym z członków załogi był Żyd, Szlom, któremu groziła śmierć. To jest zrozumiałe. I powiedział, że odda się tylko i wyłącznie w ręce Luftwaffe. I rzeczywiście po jakimś czasie pojawił się samochód z oficerem Luftwaffe z lotniska z Rakowic i oni zostali w sposób, można by powiedzieć, cywilizowany, zatrzymani, odwiezieni na lotnisko do aresztu, na lotnisko rakowickie. Armia Krajowa planowała w Sylwestra odbicie tych lotników z lotniska z Rakowic. Niemcy albo o tym się dowiedzieli, albo zbieg okoliczności przed samym Sylwestrem wszystkich pilotów wywieźli do obozu jenieckiego w Oberursel i tam oni doczekali wojny, zresztą bardzo wycieńczeni i w bardzo złym stanie. Do naszych czasów zachowało się bardzo niewiele zdjęć ilustrujących katastrofy bądź zrobione zaraz po wylądowaniu wielkiego bombowca. W naszym przypadku mamy to szczęście, że zostały zrobione trzy zdjęcia, które wykonane zostały dwa przez panią Marcinkowską, żołnierza Armii Krajowej na polecenie Armii Krajowej z Krakowa, i pani Marcinkowska razem z dwoma koleżankami przyszły tutaj na piechotę z Krakowa i aparatem schowanym za poły płaszcza wykonały trzy zdjęcia stojącego tutaj samolotu w znakomitej jakości. To są jedyne tego typu zdjęcia. A zupełnie niezależnie pan Trzebicki, wiedząc o tym, że wylądował aliancki samolot, przyjechał tutaj na rowerze, biorąc ze sobą lornetkę i lajkę. I za pomocą lornetki i lajki wykonał cały szereg zdjęć, z których jedno wyszło. Dzięki odwadze tych ludzi, bo im groziła śmierć, gdyby ktokolwiek się zorientował, mamy ilustrację. To był olbrzymi samolot, bardzo cenny dla Niemców. I Niemcy nie mogli sobie pozwolić na to, żeby go w krzakach zostawić. Otóż Z pompą i paradą, bo był to sukces obrony przeciwlotniczej, samolot został przed Sylwestrem załadowany na niskopodwoziówkę i przetransportowany na dworzec kolejowy w Płaszowie. Jak go wieźli przez Podgórze, to statecznikiem pozrywał linie tramwajowe. Ale po co oni to zrobili? Otóż warto pamiętać, że w lotnictwie niemieckim latały zdobyczne amerykańskie samoloty jako samoloty dywersyjne. W Krakowie stacjonował tak zwany Kampfgeschwader 200, który miał dwa amerykańskie bombowce. Legenda mówi, że samolot został naprawiony, a to jest możliwe, bo jego uszkodzenia były stosunkowo nieduże, i został zestrzelony po raz drugi nad kanałem La Manche w 1945 roku w maju, ale to jest chyba legenda. To nie były bombardowania odwetowe. To były bombardowania bardzo, bardzo brutalne i bardzo krwawe. Niemcy w ciągu roku przestały istnieć. My sobie z tego w Polsce nie zdajemy sprawy. Ale Niemcy przestały istnieć w ciągu roku. Ale to były bombardowania konieczne, ponieważ ta wojna by się bez tych bombardowań nie skończyła nigdy. Ci ludzie to byli kilkunastoletni młodzi ludzie wyrwani gdzieś tam spod Mississippi czy ze środkowej Ameryki, wsadzeni do samolotów i skazani na śmierć, bo proszę pamiętać, że nad Polską zginęło około 4000 amerykańskich lotników. Życiem tych ludzi była muzyka, wtedy był swing. W związku z czym my co roku tutaj gramy swing, upamiętniając tych ludzi. Niedawno ukończona została budowa szkoły podstawowej i ta szkoła podstawowa, mam nadzieję, i taki jest nasz wniosek, żeby ta szkoła uzyskała imię 15. Armii Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Gdyby William Nassif, o którym wspomniałem jako koledze Ronalda Reagana z westernów, był tutaj, to by zapłakał. Zapłakałby ze szczęścia, dlatego że tu za mną te drzewa zostanie wpisana makieta samolotu 1:1, stalowa konstrukcja wykonana z drutu, która będzie chyba jedynym tego typu pomnikiem na świecie. To będzie instalacja ogrodowa, która przyrodą, to znaczy bluszczem i powojami, upamiętni samolot o imieniu własnym Candie, który wylądował szczęśliwie, dzięki Bogu, na przedpolach Fortu Borek 52.